Wszystko można załatwić.
A ten znowu coś pierdoli. Jest fajnie.
Jeden telefon załatwi wszystko.
Ale proszę mów szczerze.
Jest mi dzisiaj bardzo, bardzo smutno.
Ale pierdoli.
Ale o co chodzi?
Jest fajnie.
Wszystko można załatwić.
Dzisiaj jest najgorszy dzień mojego życia.
Proszę, mów szczerze.
Ale o co?
Ci, ale pierdolą. Jest fajnie.
Ale o co chodzi?
No jeden telefon załatwi wszystko.
Widziałam na ulicy umierającego człowieka.
A weź.
Wszystko można załatwić.
Nikt mu nie chciał pomóc.
Ci, ale pierdolą. Jest fajnie.
Jeden telefon załatwi wszystko.
Szczerze.
Ludzie są bez serca.
Ale pierdoli, no. A weź.
Wszystko można załatwić.
Proszę, mów szczerze.
Życie jest bez sensu.
Ale o co chodzi?
Jest fajnie, jest fajnie.
Widziałam, jak dzieci maltretowały małego kotka.
Ty, ale pierdolisz. Mów szczerze.
Wszystko można
Jest fajnie! Życie
Nie.
załatwić.
jest bez sensu.
Jeden telefon załatwi.
A weź. Jest fajnie.
Nikt mnie nie rozumie, czy ktoś mnie może zrozumieć?
Jeden telefon załatwi.
Pierdoli. Proszę, mów szczerze.
Jeden telefon załatwi.
Ci, ale pierdolą.
Życia nie można
Weź.
Można
przywrócić.
A pierdoli, ten pierdoli, ci pierdolą.
załatwić. Wszystko można załatwić.
A weź.
Ludzie umierają bez powodu.
Jest dobrze.
Co jest dobrze? No co jest dobrze?
Ale kotku, no...
Nie kotkuj mi tutaj! Co jest dobrze według ciebie? Już mam cię po prostu dosyć. Ja chyba zaraz to zwariuję. Gdzie są moje tabletki? Boże, czy jest na sali jakiś lekarz?
No ale rybko, czego tak się denerwujesz?
Ty mnie denerwujesz! Jak mam się... Ach! Już mam po prostu dosyć, po prostu mam cię dosyć. Pół dziurki w nosie już ciebie mam.
No ale myszko, nie denerwuj się tak, ciśnienie ci skoczy.
Myszko, ile jeszcze masz tych zwierząt w zanadrzu? Proszę, proszę, już mamy istne zoo.
Ale o co ci chodzi?
No już po prostu tego dosyć, rozumiesz?
Czego masz dosyć?
Ja nie jestem niczyją wycieraczką, skończyło się jeżdżenie po moim grzbiecie.
A kto powiedział, że jesteś wycieraczką?
Wszyscy tak mówią. Już po prostu mam tego dosyć, rozumiesz?
O co ci chodzi?
O co mi chodzi? Nie widzisz, co się dzieje?
Co?
Spójrz, co się dzieje. Spójrz, co się dzieje.